Jeśli chodzi o ubezpieczenia komunikacyjne, możemy zaobserwować tendencję zatrzymania stawek. Te stawki, które pojawiły się z końcem roku, czyli kolejna fala obniżek stawek ubezpieczeń komunikacyjnych, szczególnie w OC komunikacyjnym. Naszym zdaniem już jest to koniec fali spadkowej. Powiedzmy sobie szczerze, te stawki są na poziomie stawek blisko stawek sprzed 10 lat. Dodatkowo możemy podać tutaj zmiany w prawie. Rozpocznie się naszym zdaniem likwidacja szkód z polis własnych OC, zgodnie z dyrektywą wprowadzoną. I w związku z tym spodziewamy się zwiększenia kosztu obsługi tego typu szkód przez ubezpieczycieli, co wpłynie na potencjalnie wzrost stawek. Także będziemy obserwowali w tym roku tendencję. Z jednej strony oczywiście ubezpieczyciele dalej będą walczyli o klienta, ale z drugiej strony muszą liczyć się ze wzrostem kosztu obsługi tych ubezpieczeń, więc naszym zdaniem ten rok może stać pod hasłem rozpoczęcia tendencji odwrotnej, czyli powolnego wzrostu stawek. No zobaczymy po pierwszym kwartale, jak będzie wyglądała ta tendencja. Jeśli chodzi o ubezpieczenia komunikacyjne wśród firm, to jak najbardziej widzimy tutaj praktycznie stuprocentową wykupywalność. Dzisiaj już nie ma takiej tendencji, żeby kupować jedynie jedno ryzyko, czyli ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. Firmy zabezpieczają się, kupując również ubezpieczenie autokasko i ewentualnie assistance. Szczególnie popularnym tutaj produktem jest ubezpieczenie assistance, które również my odnotowujemy w tym ubezpieczeniu, w tej linii duży wzrost ilości sprzedawanych polis, jak również zwiększenie zakresu ubezpieczenia. Tak? To już nie jest takie zwykłe assistance, które chroni nas przed awarią, tak? Ale również zabezpiecza możliwość wynajmu pojazdu zastępczego na czas naprawy bądź inne dodatkowe usługi. W ubezpieczeniach komunikacyjnych powiedzmy, że polski rynek jest bardzo dobrze rozwinięty, także nie spodziewałbym się tutaj może nowych produktów, bardziej jeszcze wysycenia, szczególnie u klienta indywidualnego niż u klienta korporacyjnego. Generalnie trzeba powiedzieć jedno, dynamika, szczególnie patrząc na rok 2014 w stosunku do 2013, odnotowaliśmy generalnie spadek, tak? Rynek się skurczył w związku ze spadkami stawek. Natomiast wzrosła nam liczba sprzedawanych polis, o dziwo, więc to jest dobry prognostyk. Ja myślę, że generalnie w najbliższe lata to będzie tendencja wzrostowa, szczególnie ze względu na ilość roszczeń, na przykład w ubezpieczeniach komunikacyjnych OC. Możemy tutaj się spodziewać bardzo dużej liczby wzrostu roszczeń osobowych, szkód osobowych. Także to również przełoży się na cenę ubezpieczeń komunikacyjnych.